To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam.
W NATO i Unii Europejskiej trwa debata nad zwiększeniem wydatków na obronność. Sekretarz generalny sojuszu, podobnie jak prezydent-elekt Stanów Zjednoczonych, chcą, aby państwa, które podpisały Pakt Północnoatlantycki, zobowiązały się wydawać trzy procent P K B na ten cel. Na razie jednak nie wszystkim udało się osiągnąć dotychczasowy pułap dwóch procent.
Rosnąca niestabilność otoczenia międzynarodowego Europy wpływa na wolę polityczną w państwach członkowskich Unii Europejskiej i NATO do zwiększania wydatków obronnych. Pytanie natomiast, jakie byłoby tempo tego wzrostu i jego skala. Przypomnijmy, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, patrząc na zaplanowane budżety obronne, tylko dwadzieścia trzy, tylko albo aż, zależy z jakiej perspektywy patrzeć, dwadzieścia trzy państwa członkowskie NATO spełniały wymóg przeznaczania dwóch procent P K B na obronę. To można powiedzieć, że dużo, patrząc na to, że NATO liczy trzydzieści dwa państwa członkowskie. Natomiast wśród państw, które nie dowiozły tego celu, mówiąc tak kolokwialnie, mamy Kanadę, Włochy, Hiszpanię, Belgię, więc ważnych sojuszników. No i pytanie, czy kraje, które nie spełniają jeszcze tych dwóch procent P K B na obronę, a na przykład Kanada zapowiada, że pułap ten osiągnie w dwa tysiące trzydziestym drugim roku dopiero, co może się zmienić, bo w Kanadzie w przyszłym roku odbędą się wybory, natomiast na dziś ten cel jest wytyczony na rok trzydziesty drugi. Czy ta grupa państw zgodzi się na wytyczenie jakichś bardziej ambitnych celów w zakresie wydatków obronnych? Tu na pewno czynnikiem motywującym będzie rozpoczynająca się w styczniu prezydentura Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych, który podobnie jak w czasie swojej pierwszej kadencji będzie dążyć do tego, żeby ograniczyć tę nierównowagę w wydatkach obronnych między Stanami Zjednoczonymi a sojusznikami europejskimi i Kanadą, więc prawdopodobne jest, że w czasie szczytu NATO w Hadze, który odbędzie się w czerwcu przyszłego roku, do jakiejś deklaracji dotyczącej wydatków obronnych dojdzie, natomiast raczej nie spodziewałbym się ustalenia nowego celu czy wytycznej na poziomie trzech procent P K B. Bardziej prawdopodobny wydaje się obecnie dwa i pół procent P K B jako taki nowy, krótkoterminowy cel wydatków obronnych.
Tłumaczy Piotr Szymański z Ośrodka Studiów Wschodnich. Osiągnięcie poziomu trzech procent oznaczałoby, że państwa Unii Europejskiej musiałyby łącznie wydawać więcej o dwieście miliardów euro co roku na obronność. We wspólnocie dyskutuje się o pięciuset miliardach euro w ciągu najbliższej dekady, wydawanych ze wspólnej kasy. Andrius Kubilius, unijny komisarz do spraw obrony i przestrzeni kosmicznej, twierdzi jednak, że takie pieniądze wystarczą jedynie na zaspokojenie zapotrzebowania w zakresie obrony powietrznej.
Unia Europejska ma tutaj do odegrania ważną rolę uzupełniającą. Dyskutowane jest w Komisji Europejskiej przeznaczenie kwoty pięciuset miliardów euro, czyli w dolarach to by było około pięciuset trzydziestu miliardów dolarów na inwestycje obronne w Unii Europejskiej. Natomiast jeżeli spojrzymy i zestawimy to z budżetami obronnymi poszczególnych państw i zbierzemy na przykład wspólne wydatki obronne sojuszników europejskich i Kanady, to otrzymamy liczbę za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok czterystu trzydziestu miliardów dolarów. Więc tutaj widzimy, że mamy z jednej strony pięćset trzydzieści miliardów dolarów proponowanych przez Unię Europejską na okres około dekady i czterysta trzydzieści miliardów dolarów, ile państwa przeznaczają rocznie ze swoich budżetów na wydatki obronne. Więc tutaj widać, te dane pokazują, że wydatki rozłożone na wiele lat w Unii Europejskiej mogłyby odgrywać tylko pewną uzupełniającą rolę względem budżetów narodowych, które są tutaj kluczowe w podnoszeniu zdolności obronnych w Unii Europejskiej i w NATO.
W kwestii finansowej na stole są dwa rozwiązania: wyemitowanie wspólnych obligacji na wzór długu zaciągniętego na rzecz Funduszu Odbudowy lub utworzenie instrumentu pożyczkowego, w którym uczestniczyłyby tylko chętne państwa. Pierwsza opcja oznaczałaby, że dług będzie tańszy, druga natomiast eliminuje konieczność uzyskania zgody wszystkich członków wspólnoty.
Różne programy nastawione na wspieranie wspólnych zakupów uzbrojenia i sprzętu wojskowego w państwach członkowskich przez Unię Europejską albo inwestycje w europejską bazę przemysłu obronnego są niezwykle istotne. Niemniej kluczowe dla ogólnego poziomu bezpieczeństwa Europy będą polityczne decyzje w poszczególnych stolicach dotyczące wysokości budżetów obronnych i inwestycji w modernizację sił zbrojnych i budowy systemów bezpieczeństwa również w wymiarze niemilitarnym. I tutaj warto też zwrócić uwagę na to, że ważne jest, aby myśleć o tym w połączeniu z sytuacją gospodarczą, konkurencyjnością strefy euro i tego, by pobudzać wzrost gospodarczy w Europie, dlatego że dwa procent P K B przy niewielkim wzroście nierówne jest dwóm procentom, kiedy ten wzrost będzie wysoki. I tutaj należy też pamiętać właśnie o tym aspekcie, że tak naprawdę wydatki obronne nie są zależne tylko od tego, jaki ustalimy sobie cel, ale jak będą działały i spisywały się gospodarki poszczególnych państw członkowskich. Dlatego tutaj ważne są też wyniki gospodarcze w tych najważniejszych i najsilniejszych ekonomicznie państwach członkowskich NATO, takich jak Niemcy czy Francja. My, patrząc na Polskę, możemy powiedzieć, że Polska jest jednym z liderów, jeżeli chodzi o dyskusję w sprawie wydatków obronnych w sojuszu. Sami przeznaczamy dużą część wydatków na obronę. Na przyszły rok zaplanowane są wydatki na poziomie cztery przecinek siedem procent P K B i tutaj Polska, państwa bałtyckie, ale też kraje nordyckie są w grupie państw, które postulują, aby na ten przyszłoroczny szczyt NATO te cele, jeżeli chodzi o budżety obronne, były jak najbardziej ambitne.
Niemcy dotychczas krytycznie oceniały pomysły uwspólnotowienia długu. Państwo to boryka się z problemami gospodarczymi. Z kolei dług publiczny Francji przekroczył sto dziesięć procent P K B. Brytyjski sąd zezwolił na ujawnienie danych chińskiego obywatela, który otrzymał zakaz wjazdu do Wielkiej Brytanii pod zarzutem szpiegostwa. To Teng Boyang, który miał powiązania biznesowe z brytyjskim księciem Andrzejem oraz wysoko postawionymi politykami. M I pięć zarzuca Yangowi, że pracował dla Departamentu Zjednoczonego Frontu Pracy, chińskiej agencji odpowiedzialnej za poszerzanie wpływów Pekinu za granicą. W osobnej sprawie agencja wydała ostrzeżenie dla brytyjskich parlamentarzystów dotyczące wpływów chińskich. M I pięć zarzuca radczyni prawnej Christine Lee działanie na rzecz Pekinu. Według tej służby przekazała ona czterysta dwadzieścia tysięcy funtów brytyjskiemu parlamentarzyście z rządzącej Partii Pracy Barry'emu Gardinerowi. Stawia to w trudnej sytuacji premiera Wielkiej Brytanii Keira Starmera, który spotkał się z przewodniczącym Komunistycznej Partii Chin Xi Jinpingiem w listopadzie podczas szczytu państw G dwadzieścia. Starmer zapowiedział zintensyfikowanie relacji gospodarczych z Chinami w celu pobudzenia wzrostu gospodarczego. Grupa OPEC Plus obawia się, że Donald Trump po objęciu prezydentury znacznie zwiększy podaż amerykańskiej ropy. Kartel odpowiada za około połowę światowych dostaw surowca. Niedawno odłożył decyzję o zwiększeniu produkcji ze względu na niski globalny popyt. Od lat ogranicza wydobycie, by utrzymać ceny na wysokim poziomie. Państwa OPEC obawiają się, że jeżeli Trump zrealizuje swoją obietnicę, ceny ropy znacznie spadną. Nowy prezydent chce zwiększyć podaż i zderegulować rynek, by obniżyć koszty surowca w Stanach Zjednoczonych. Jego kraj stał się największym pojedynczym producentem ropy od czasu rewolucji łupkowej. Obecnie odpowiada za jedną piątą światowego wydobycia. Część analityków twierdzi jednak, że Trump nie będzie w stanie wymusić na amerykańskich producentach ropy większej podaży. Są to podmioty prywatne, nastawione na zysk. Obniżenie światowych cen surowca nie jest więc w ich interesie. Podczas pierwszego w historii prywatnego spaceru kosmicznego doszło do awarii zasilania w naziemnym centrum kontroli, trwającej około godziny, dowiedziała się agencja Reutera. Spacer zorganizowała w sierpniu firma SpaceX w ramach misji Polaris Dawn. Astronauci mieli być wówczas w kapsule Dragon, która mogła się częściowo komunikować z kontrolą naziemną poprzez sieć satelitów Starlink. SpaceX miał poinformować NASA o awarii, ponieważ kilka tygodni później jego kapsuła miała obsługiwać lot załogowy agencji.
Jednym z astronautów uczestniczących w spacerze był miliarder i partner biznesowy Elona Muska, właściciela SpaceX Jared Isaacman. Ma on zostać szefem NASA po objęciu władzy przez Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych. NASA do tej pory podpisała kontrakty ze SpaceX opiewające na piętnaście miliardów dolarów. Kandydatura Isaacmana, mającego powiązania z Muskiem, rodzi więc pytania o konflikt interesów.
To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na w w w kropka układ sił kropka p l i w papierowej wersji magazynu.